I tutaj już będziemy, to już będzie normalnie. Tu już sobie staniecie obok siebie. Tak?
Czyli moment, pukam, później mówię do tej kamery tą kwestię i co robię później?
O Jezu, jaka piękna bluzeczka.
Niesamowita, gdzie ją kupiłaś?
Taka dobra na mnie, że...
Wyglądacie jak stare dobre małżeństwo.
No nie, na piknik idziemy.
Nie no.
Kanapa nie jest do leżenia. Od dziś jest do ćwiczenia.
A to ja teraz już stoję? Do tego ćwiczenia potrzebna Wam będzie zwykła kanapa, krzesło albo jakaś wyższa przeszkoda. Takie ćwiczenie wykonujemy nie wiem ile, bo nie zostało mi to powiedziane. Przypominam, że ważnym elementem waszego planu treningowego jest rozciąganie. Nie zapominajcie o tym. Ty! <laughs> I się patrzy.